Czas zobaczyć, co się zmieniło w Animal Revolt Battle Simulator, a z tego co widzę, zmieniło się dużo, bo zostały dodane nowe stworzenia. E, mamy na przykład możliwość dania skrzydeł każdemu stworzeniu, jakie jest tutaj w tej grze, tak? E, w tej grze są takie rzeczy, jak widzicie, em, troszkę źle postawiłem te skrzydła i przez to działało to jak działało, ale chcę zobaczyć po prostu tą walkę. Wielka, ogromna hydra kontra wielka, ogromna modliszka. Które z tych y, dziwnych stworzeń wygra? Na, widzę, że na początku e, modliszka chciała przytulić tą hydrę, ale nie widzę, żeby ktokolwiek otrzymywał jakiekolwiek obrażenia. Halo, o, o, o co tutaj chodzi? Czemu, czemu to tak jest? Czemu to tak ma działać? Przecież miała być tu krwiożercza walka. Spokojnie, za chwilę do tego na pewno wrócimy. Może też popełniłem mały błąd, że po, powiększyłem te wszystkie stworzenia, a w, jest jakby zaznaczone, ej, nie powiększaj tych stworzeń, bo może się rozwalić gra. I rzeczywiście, jak widzicie, działa to jak działa. Victory, dobra, wygrała Hydra. Okej, brawo, brawo dla Hydry, możecie dla niej zostawić łapy w górę. Jedna łapa w górę dla Hydry to jedna dodatkowa głowa, która jej wyrośnie. Normalnie miała trzy, ale dwie osoby zostawiły łapę w górę i zobaczcie, co się stało. Zajebiście, co? Fajnie w sumie, gdyby tak było, ale nie ma. Dobra, mamy też dinozaury. Znaczy, no dinozaury. Wow, flothar, zajebiście, dinozaury już były y, trzydzieści odcinków temu. Ale można dać im teraz skrzydła i chcę po prostu zobaczyć, jak to będzie wyglądało z tymi skrzydłami. Czyli na przykład daję tobie skrzydełka, T-Rexie, ok, gdzie powinien mieć, tutaj powinien mieć T-Rex skrzydła i czy on będzie latał, to mnie bardzo mm, interesuje. Postawmy naprzeciwko, na przykład jakiegoś Gorgona albo, o, dobra, trzy, uwaga, m- mogę wystartować? Ty, lata T-Rex! Latający dinozaur, dobra, zajebista gra, po prostu zajebista gra. Nigdy nie wiesz, czym się, czym cię zaskoczy. Jeżeli chcecie sobie kupić tą gierkę, to możecie to zrobić na przykład na G dwa. E, link standardowo jest w opisie, tak samo jak link do mojego Twitcha, gdzie streamuję codziennie teraz, e, gdzie sobie się pojawiają różne inne gierki. Mm, jest chyba na, najfajniejszy kontakt, żeby tak po prostu pogadać. A jeżeli czegoś potrzebujecie, no to Discord, także w opisie, e, polecam zajrzeć. Dobra, nie no, latający T-Rex, ale to nie jest wszystko. Nie, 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 spokojnie, myślę, że to jest wszystko, co tutaj jest przygotowane. Gościu, czekajcie, end battle. Patrz, bierzesz sobie, mm, chwila, weapons, yy, weapons plasma cannon. Rozumiesz to? Mogę mieć ym, plasma cannon, albo mogę na przykład dać drugą głowę T-Rexa. Chwila, <laughs> chwila, bo to, to nie było wszystko testowane. Tak, to, <laughs> to jest najlepsza broń zniszczenia. Dawaj, battle. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Przepraszam za słownictwo, ale... No, ja, jaka inna gra wprowadza takie rzeczy w update'ach? No nie ma. I Animal Revolt Battle Simulator, w skrócie A R P S, od teraz będziemy nazywali tę grę A R P S, yy, wprowadza takie piękne rzeczy, że no nigdy nie masz pojęcia, czym cię to zaskoczy. Ale to nie, nie, nie wszystko. Mogę na przykład sobie dać, yy, mogę stworzyć swojego własnego dinozaura. Czekajcie, heads, tak.
Okej, okej. <laughs> Ja tutaj piękny dinozaur, to będzie piękny dinozaur. Um, damy mu... Um, mógłbym oczywiście dać mu na przykład w ręce y, miecz. Bo czemu nie? I oczywiście to są y, w pełni funkcjonalne rzeczy. To nie, to nie służy tylko, jakby to nie jest dekoracyjne, nie, nie, nie. On może z tego normalnie bić. O, postawmy sobie, dobra, daj. O, no dobra, ten drugi, ten drugi miecz nie do końca wyszedł tak jak chcę. Spoko. Dobra, ma, mamy naszego pięknego T-Rexa. To teraz niech sobie zawalczy z Lava Golem, Helm, Ogr, Modern. Dobra, niech z tygrysami sobie powalczy. Czemu nie? Dwa tygrysy. Czy mój T-Rex sobie z nimi poradzi? Oczywiście, że sobie poradzi, bo jest tym czymś. Cokolwiek to jest. <laughs> Nie wiem, co to jest. Dobra, mamy oczywiście parę rzeczy z workshopa, które przygotowałem. Także mamy ogromnego, to jest król, nie, nie, czekajcie, czy on był Ghidorah? Ghidorah? Ja nie oglądałem Godzilli jak coś. Rączki mam tutaj, tych nowych Godzilli nie oglądałem, oglądałem tylko Konga, ale wiem, że on się pojawia i to jest jeden z tych takich ogromnych stworów, bestii, yy, tytanów, stworzeń, które się pojawiają. No, także mamy mm, właśnie tego gościa. I mamy też o, tu, tu, tu nową Godzillę sobie wgrałem. O właśnie, to jest Alti, y, Godzilla Ultima Remastered. Zajebiście brzmi, co? To, to brzmi jak coś, z czym się nie zaczyna. I właśnie to jest ta Godzilla. Ej, ale jest taka, wiecie, dopakowana. Dopakowana Godzilla. Dobra, dawaj, atakujcie się, bo ja chcę zobaczyć po prostu, jak to będzie wyglądało. Okej, macie laserki, spoko. Bardzo fajnie, że macie laserki. Czyli mamy złotego Ghidoraha, albo Ghidora, bo nie wiem, czy to H jest nieme, czy też nie w jego nazwie. Okej, Godzilla wygrała po prostu. Znaczy you, you lost, ale Godzilla wygrała. To nie, nie mam pojęcia, dlaczego tak jest napisane, że ja przegrałem. Ja nie przegrałem. Nie, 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 nie. Dobra, Godzilla. To słuchaj, musisz się zmierzyć teraz ym, z Goro. Nie, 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 nie. Coś musimy, coś musimy, wiecie, <laughs> z Hydrą, tak. Tylko że w sumie to Hydra to jest właśnie Godzilla. Czekaj. Znaczy, Hydra to jest właśnie ten stwór, z którym walczyliśmy, ale jeżeli ją powiększę, to na pewno będzie miała większe szanse, nie? Bo to tak e, działa, że taka mała Hydra, taka mała Hydra nie będzie miała szans, ale taka jebitnie duża Hydra, oczywiście, że będzie miała szansę. Oczywiście, że będzie miała... Nie widzieliście tego, tego nie było, po prostu to lag był i... E, jeszcze raz, jeszcze raz. Detection, H P, dajmy sto, atak dwieście, okej. No dobra, już jestem z powrotem, witam serdecznie. Teraz oczywiście ta ogromna hydra pokona tą Godzillę.
Po, pokona tą Godzillę. No i co ty? Aha. Fajnie, że ją zrzucił po prostu z mapy. Znaczy zrzuciła ta Godzilla z mapy. Tego się nie spodziewałem. Kompletnie się tego nie spodziewałem. Dobra, niech będzie. No to musimy... Słuchajcie, właśnie mm, mamy kolejny, kolejny cel y, w mojej misji, jaką jest granie w tą grę. Musimy po prostu znaleźć coś, co, po, co pokona, co pokona Godzillę. Wszystko, każde duże stworzenie weźmiemy sobie. Okej. Wiadomo, no te duże stworzenia, ym, jako że nie mają żadnego boosta do statystyk, no to one raczej przegradzą, prze, przegradzą, tak, jest takie słowo, nie ma takiego słowa. Yy, przegrają, ale po prostu niech spróbują. Niech spróbują, kurde. Swarm bug, to są takie robaki, które wychodzą. Chyba nie chcę. Chyba nie chcę. Dobra, mamy bitwę na poziomie. O, pięknie to wygląda. Zajebiście to wygląda. Dobra, start, jazda. <laughs> Tu skoczę na niego. Ogromna modliszka, która została dodana parę update'ów temu. I czemu się pociski odbijają? Co jest? Czemu wy wszyscy... Okej, Godzilla jest niepokonana, po prostu. Godzilla jest ym, ostatecznym bossem. Chociaż, może, może uda się. Teraz widzę, że robaczek dostanie zaraz. Um, nie no, powiększanie, mimo tego, że ja nie powinienem powiększać tych stworzeń wszystkich, no to powiększanie jakoś dodaje po prostu, nie wiem, dramatyzmu do, do tych walk, bo jeżeli to miałaby być mała mrówka, ja pokażę wam, bo wiadomo, no już raczej nie wygramy tej walki, ale pokażę wam, o co mi chodzi. Czy ta walka byłaby równie tak samo mm, epicka? O, oczywiście nie to postawiłem. Gdyby walczyła taka mrówka versus taka mrówka. Przecież to, jak patrzę na to, to już mi się oczy zamykają. Serio, no ja muszę walczyć teraz, żeby, żeby nie zasnąć, patrząc na tą mrówkę, więc no nie, powiększanie będziemy, będzie, będziemy brali to, będziemy powiększali co jakiś czas, ale wiadomo, nie, nie będę też z tym wariował. Dobra, chcę zobaczyć na końcu, na końcu jeszcze mamy Karno. Co mogę mu takiego ciekawego dodać? Mamy, mm, mamy głowę. Aha. A i mógłbym użyć głowy jako rąk? Okej. To powinno działać. <laughs> To jest najdziwniejsze. To, to powinno działać bez problemu. Ym, mamy oczywiście, jak widzicie, jakieś jeszcze odnóża. Możemy dać mu młot, y, możemy dać mu skrzydła. O, do, dobra, będziesz aniołem. Będziesz pięknym aniołem, mój, yy, mój Karno. Dobra, Velociraptor, co mogę mu jeszcze takiego dać? Torsy? W sumie mamy torsy dinozaurów. Ty, ciekawe, czy teraz mogę zbudować całego dinozaura. Trzeba będzie to sprawdzić. Możemy oczywiście dać mu zbroję, bo czemu nie? Chwila, zbroja. Okej, uda się, dobra. Ma... O, ale ty, zajebiście to wygląda. No, to wygląda bardzo fajnie, mimo tego, że nie pasuje kompletnie mu ta zbroja, to nieważne. Mm, I zawalczysz sobie tak, żeby, żeby miał szansę. Gdzie są ludzie?
O, F P S Avatar, Rocky. Dobra, weźmy sobie mm, tego tchórza, tak się nazywa ta postać. I chcę zobaczyć, czy te jego głowy, te roślinożerne też będą atakowały. Czyli jego ręce oczywiście, bo to są y, od teraz jego ręce. Aha. Tylko właśnie te głowy, one się nie będą ruszały. A kopnął go po prostu. Po co miał go jeść? Nie, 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 no to musimy zrobić większą troszeczkę ilość tego. O, um, team pierwszy, trzeba to wszystko po prostu... Usunąłem go! Jestem idiotą. A mogę cofnąć? Dobra, pięknie. Te, tego też nie było. Te, nie było też dodawania. Na, naprawdę ym, dla twórcy albo twórców, a wiem, że jeden z twórców jest Polakiem, bo nawet pisałem z nim, więc polska gra. Polska zajebista gra, tak można powiedzieć. Chociaż mówię, nie, nie wiem ile osób pracuje dokładnie nad tą grą. No, ale to naprawdę dla nich się należą brawa, bo tyle fanów, co ta gra daje, to tabs tyle nie daje. Naprawdę, bo w Tabsie wiesz, o, będą, będzie tutaj update'ik z takimi rzeczami, a tutaj chuj, nie wiadomo co dodamy. A, wylosujemy z kapelusza, o, zobacz, skrzydła wylosowaliśmy, dodajemy to. Trrr, maszyna, maszyna losująca, o, dodaliśmy teraz yy, coś innego, bo to będzie kolejny update, więc ja nie wiem, co tam będzie dodane, nie? Jak coś. Dobra, mm, ucieka sobie. Tchórz. Nie, te głowy... Te głowy, nie, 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 nie podobają mi się. Kompletnie mi się nie podobają te głowy. Czu, czuję, jakby one były totalnie useless. Chociaż z drugiej strony to, mają, to są jego ręce, a nie głowy. No, to są jego ręce, nie głowy. Dobra, nie, nieważne. Przecież te, te ręce mają chwytać y, ofiary, a nie ją zjadać. Przecież y, on, ten dziwny karny, którego stworzyłem, który wygląda paskudnie, nie, nie bójmy się użyć tego słowa, no to on sobie tutaj radzi. Dobra, ale słuchajcie, w tym odcinku, wiem, krótki odcinek, zdaję sobie z tego sprawę, ale chciałem po prostu sobie sprawdzić, co tutaj jest dodanego, chyba że zostawicie milion łapek w górę, to jutro pojawi się kolejny odcinek, naprawdę, bez żadnej ściemy. Nie wiem, dzisiaj mam jakiś taki głupi humor. Przepraszam. Chyba. Albo i nie. Nie przepraszam. Nie, nie będę przepraszał za mój dobry humor. Jeżeli się podobało, wiecie co robić. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z tej gry. Zapraszam na streamy, zapraszam na mój drugi kanał. Wszystkie linki w opisie i miłego dzionka wam życzę. Do zobaczenia. Pa, pa.